Okej, nowy romkom w kinach, który dzieje się w trakcie projektu Apollo. Ja jestem ciekaw. Fly Me to the Moon, czyli Zabierz mnie na księżyc. To film Grega Berlantiego, który opowiada nam historię dziejącą się w trakcie projektu Apollo, gdzie poznajemy ekspertkę marketingu graną przez Scarlett Johansson, która dostaje zadanie PR-owego, nawet nie wiem, sprzedania amerykańskiej publiczności właśnie projektu Apollo pod koniec lat 60. I jest tam też grany przez Channinga Tatuma, przystojny, jeden z tych tam szefów w tym Apollo. I no właśnie, nawet na tym etapie już mam takie, ale jak to w ogóle, jak powiedzieć, o co w tym filmie chodzi? Bo było napisane ewidentnie wszędzie, komedia romantyczna. Na plakatach stoi sobie dwójka ładnych ludzi, ScarJo i Channing Tatum, i człowiek się spodziewa, no dobra, no romkom, no pff, romkom. I powiem wam, że ten film w najmniejszej części jest komedią romantyczną. Jest trochę komedią. Jest historyczną fikcją opartą na faktach, w sensie główne wydarzenia są prawdziwe, <laughs> misja Apollo, lot na Księżyc i tak dalej. Wszystkie jakieś tam szczegóły dotyczące tego, co się dzieje w filmie, już nie są, wystarczy chwilę pogooglować. Natomiast ten film naprawdę, tak, <laughs> jeśli chodzi o romkowy, to wyszedłem z kina z takim, to miał być romkom? No ale powiedziawszy to, nawet mi się podobał. Powiedziawszy to, film jest bałaganem. Między innymi właśnie dlatego, że nie do końca wiadomo, czym chce być. To są trochę trzy filmy zlepione w jedno. Natomiast najciekawsze jego elementy nie mają nic wspólnego z tym, że ta dwójka bohaterów na ekranie prędzej czy później pójdzie na randkę. <laughs> Najciekawsze elementy tego filmu są, jak dla mnie, związane z samą misją Apollo, która jest fascynująca i wszystkie rzeczy, które tam się dzieją w tle, na jakiej zasadzie inżynierowie pracują, jakie to jest przedsięwzięcie, jak jest trudne, co trzeba zrobić i tak dalej, jak to tam w praktyce wygląda, jak oni na tej Florydzie w jakichś hangarach musieli opracowywać każdy najmniejszy szczegół w latach 60., żeby polecieć na Księżyc. To było ciekawe. Drugą twarzą tego filmu, poza tym takim historical fiction opartym na jakichś tam faktach, jest w zasadzie nie ten duet na ekranie, tylko postać ScarJo, która jest bardziej główną bohaterką, gdzie większą część filmu ona się skupia właśnie na misji, a nie na Channingu i jego Tatumach, czy coś tam. Ponieważ ona jest trochę taką postacią, takim wilkiem z Wall Street, jeśli chodzi o marketing, jest oszustką z kamerką, legalnie mówiąc jest mistrzem PR-u i właśnie do tego zostaje zatrudniona. I wszystkie elementy z tym związane, czasami komediowe, czasami sprytne, czasami lekko slapstickowe nawet, w większości były ciekawe. Oczywiście dosyć proste i naiwne. Wiecie, jeśli mamy sceny w filmie, które opierają się o to, że musimy przekonać jakiegoś senatora, żeby zagłosował za dofinansowaniem nas. Idą do niego do domu i scena polega na tym, że ScarJo udaje akcent, bo żona tego senatora jest tam z jakiejś Georgii czy czegoś z południa Stanów, więc ona gada tym zaciągającym południowym Georgia akcentem. I żona w pierwszym jakby po dosłownie dwóch zdaniach jest taka, uuu, ale fajnie, po czym Okazuje się, że senator jest religijny, więc mówią jeden jakiś tam cytat z psalmu i senator mówi, nie no, teraz to głosuję kurwa na nas, na was, <laughs> na wasz projekt po tej bardzo banalnej zagrywce. No to umówmy się, film podchodzi dosyć prosto, w mało zniuansowany sposób do całej otoczki technicznej, politycznej, społecznej, jeśli chodzi o misję Apollo 11. Bardziej jest to dla żartu lekko slapstickowo. O, ScarJo robi akcent. I te sceny, wiecie, działały. No, część z tych scen bardziej, część mniej, ale jakoś tam parę razy się śmiałem w kinie. Ten film był uroczy, taki, jakaś takie prostota tej historycznej fikcji, która przeplata cały czas humor. Taki humor to mi się kojarzył z niektórymi filmami braci Coen. Trochę pomyłek, trochę takiego, co my teraz zrobimy, co my wykombinujemy. Trochę taki złap mnie, jeśli potrafisz, właśnie dorabianie PR-u na żywo i sprzedawanie ludziom, naciągając fakty, jakichś tam, prawda, rzeczy związanych z misją naszej bohaterki. I gdzieś tam w tym wszystkim w tle jest Channing Tatum, który co jakiś czas powraca. I muszę powiedzieć jedno, ScarJo jest naprawdę dobrą aktorką, czy jako Black Widow, czy jako historia małżeńska, uważam, że świetne role, wiele innych pomiędzy, może kilka. I tutaj też wygląda na taką kobietę z lat 60., dobrze oddaje właśnie czy te akcenty, czy to, że jest taką energiczną, wszystko wam sprzedam, trochę taki DiCaprio. Kupiłem ją. Podobało mi się. Channing Tatum. <laughs> Kocham chłopa. Przystojny, wpłynął bardzo na moje życie, zacząłem tańczyć po obejrzeniu Step Upu między innymi. Do dzisiaj jest w moim serduszku, ma specjalne miejsce. No ale jest kurwa wielkim, przystojnym drewnem, nie? I <laughs> mówię to z sympatią. Oczywiście to jest komedia romantyczna, to nie jest rola, gdzie on nie wiadomo co miał grać, ale ja uważam, że to jest absolutny miscast. To znaczy to po prostu był zły casting. Poza tym, że jest przystojny, więc pasuje jako facet, ładny facet przy ładnej kobiecie w historii niby komedii romantycznej. Poza takim aspektem stricte na plakacie, no ma to sens, że chłop nie wygląda jak Danny DeVito, za przeproszeniem. Nie pasuje. On jest tutaj ex-pilotem wojennym, obecnie wannabe, ale nie może zostać astronautą, który jest szefem tej misji, jednym tam z tych głównych, wiecie, w kontrolce. On jest tym takim uptight na zasadzie krawat, znaczy nie nosi krawatów, ale że jest taki, wiecie, jak ona ciągle robi szmery, bajery i zdjęcia i ten, on mówi: daj nam spokój, daj nam się skupić na naszych obliczeniach. On jest taki, nie? On jest tym takim sztywniakiem w tym duecie i <laughs> nie pasuje. On po prostu, no on się nawet jego ten język ciała Channinga Tatuma jest taki, że tylko brakowało, żeby zaczął tańczyć hip-hop, nie? Oczywiście to jest jakiś tam problem drugoplanowy w tym filmie. To nie jest, wiecie, o co chodzi, to nie jest tak, że ja teraz krytykuję, nie wiem, że Jokera w filmie o Jokerze źle dobrali i zepsuł rolę. To jest jakieś tam tło. No ale niestety ani nie czułem romansu i chemii między nimi, bo praktycznie jej nie było. Ani nie czułem, jak on ma poważne sceny, gdzie jego postać, kamieniem węgielnym jego postaci jest trauma z przeszłości, dosyć poważny wątek w związku ze śmiercią przy Apollo 1 i tym, jak on w tym uczestniczył, jako jeden z tych właśnie doglądających tym projektom. I wiecie, że czuje odpowiedzialność, śmierć ludzi, tu powaga, lecimy na księżyc, Miliony dolarów, życie ludzkie, wszystko jest. On ma oddać tą powagę. I jak są takie sceny właśnie dramatyczne, gdzie on powinien być tym takim trochę Clint Eastwood, małomówny, wyraża dużo emocji twarzą i widać traumę za oczami, no to <laughs> ja jej nie widziałem, to jest po prostu Channing Tatum, który przystojnie siedzi przed kamerą i wygląda tak samo jak w Step Upie, no po prostu, tylko te 20 lat później, no trochę postarzony, tak? W ogóle oglądało mi się to tak jakby Greg Berlanti, którego znamy z takiego, ostatni jego film to był Love Simon 2018, też mi się no, dobry film podobał. Taki coming of age LGBT story, więc zupełnie co innego, ale generalnie tak jakby jego, tak, nie wiem, nie widziałem wywiadów, ale generalnie ten film się oglądało tak jakby jego zajawką była misja Apollo, tak jakby se chciał nagrać coś w stylu First Man bardziej, jak Damien Chazelle. Jeden z tych filmów, no nie? Taki wiecie, historical, prawda, człowiek na księżycu, start rakiety jest epicko pokazany, to są najlepsze sceny w filmie, jak to co się działo, naprawdę się dzieje. I tak, no dobra, ale jak to sprzedać, nie? Wyobrażam sobie jakiegoś producenta, który usiadł i nie, no znowu będziecie tam, no, weź coś zrób, nie wiem, zrób z tego horror, nie wiem, slasher z tego zrób, że ktoś tam ich sieka, albo komedię romantyczną i on tak, no dobra, żeby opowiedzieć historię o starcie, o tym PR-owym, prawda, PR-owej zabawie naszej bohaterki i misji Apollo, no dobra, to dorzucimy, że jeszcze tam będzie jakiś facet i oni będą w trakcie filmu randkować, znaczy wiecie, no. <laughs> Tak mi się to oglądało, tak jakby go ktoś zmusił do tego. Nie jestem ciekaw, no nie, bo może jest absolutnie odwrotnie, może w wywiadach mówi, no chciałem opowiedzieć historię romantyczną, no i tak wyszło. Natomiast tak, ten aspekt filmu jest dosyć zabawnie taki niepotrzebny praktycznie, nie? Bo te wszystkie sceny, które dotyczą samej misji Apollo, właśnie startu tych rakiet, tej technologii, epickości tego wydarzenia, no, uważam, że naprawdę były ciekawe. Wtedy w kinie siedziałem wkręcony w tą historię. To muszę powiedzieć, to też się ostatnio idealnie wpasowuje wpadłem w taki tunel na YouTubie ostatnio przez Terence'a Howarda, który był u Joe Rogana. Nie wiem, kto z was śledzi w ogóle tam zagraniczny YouTube, ale Terence Howard okazuje się być absolutnym wariatem, który myśli, że wiecie, wymyślił matematykę i fizykę na nowo i no jest po prostu złoto absolutne ten wywiad z Joe Roganem, gdzie on przez 3 godziny gada bzdury, ale ja uwielbiam kanały naukowe, więc oczywiście kilka kanałów naukowych, takich na przykład jak profesor Dave, od razu wzięli się za wyjaśnianie tych bzdur. Ja zawsze w takiej sytuacji wpadam w ten taki YouTube'owy, wiecie, klikam dalej, wiecie jak jest, no nie? Algorytm podpowiada, więc od razu wpadłem znowu w słuchanie o płaskoziemcach, o właśnie, że niby lądowanie na Księżycu było fejkiem. Tylko ja oczywiście nawet nie oglądam, żeby się śmiać z idiotów. <laughs> Oglądam, ponieważ uwielbiam te wyjaśnienia naukowe, które to kontrują. Uwielbiam te kanały, które tłumaczą, dlaczego tak naprawdę wylądowaliśmy na Księżycu i Ziemia nie jest płaska. I cały ten content taki właśnie fact-checkujący, naukowy mnie absolutnie bawi, pochłaniam po prostu, wiecie, na zasadzie jak idę na spacer godzinę nabijać kroki, to słucham sobie jakiegoś astrofizyka w jakimś podcaście, który opowiada ciekawostki o kosmosie, bawi mnie to niezmiernie, więc sam fakt, że to było właśnie tym Apollo, idealnie mi się teraz kliknęło, że z taką przyjemnością to oglądałem i za każdym razem, jak wchodziła taka to tło tej durnej komedii, gdzie nasza bohaterka musi na szybko coś tam, wiecie, wymyślić, tak sobie myślałem, ale to jest niepotrzebne, wolałbym, żeby to był film na serio.
A już na pewno jest niepotrzebny ten romans, no nie? Natomiast te sceny z nią, właśnie ten cały taki, porównałem do jakiegoś Wilka z Wall Street, do Catch Me If You Can, ale no takie mam skojarzenie jak z zeszłorocznym Air, tam o tym, jak tam Ben Affleck, prawda, miał firmę Nike i musieli rozbuchać Nike'a i sprzedać. Ten film sprawia wrażenie, jakby był jednym z tych, mimo że tu jest oczywiście fikcyjne, ta rola tej kobiety jest fikcyjna, w rzeczywistości to inaczej wyglądało, ale film ma takiego ducha, takiego, cofamy się, tak jakby nam chciało powiedzieć, jak to 60 lat temu się zapoczątkowało, w jaki sposób rozkręcili jakiś biznes, no nie? Więc też miało ciekawe momenty, też się przyjemnie oglądało. Duży minus znowuż do wszystkich plusów, do wszystkich momentów, gdzie się dobrze bawiłem, gdzie ten film jakoś tak. W ogóle sam fakt, że niby jestem na komedii romantycznej, a jestem w jakimś super ciekawym settingu misji Apollo, a nie, że znowu, wiecie, sięgnęliśmy po groszek w Lidlu razem i potem się okazało, że ja myślałem, że ona mnie zdradziła, bo źle przeczytałem maila, więc na koniec filmu się musimy zejść. Wiecie, po prostu szablon komedii romantycznych, albo ostatnio on jest bogatym piosenkarzem, a ja jestem dziennikarką i wpadliśmy na siebie i jakieś tam wszystkie te Notting Hill i inne dzisiejsze te wersje, gdzie tam już ze dwa takie filmy w tym roku były. Szczególnie teraz jest różnica wieku, to jest teraz nowy trend w komediach romantycznych, wielkie zmiany. Tu przynajmniej mówię, jestem w trakcie misji Apollo, jest dużo ciekawszy setting, background, odwzorowanie historii i tak dalej. W sensie scenografię, fryzury, wiecie, ten, jakby to, jak film wygląda. Ale końcówka. Ten film trwa 2 godziny 12 minut i to nie jest czas komedii romantycznej, to jest właśnie czas, robimy film o misji Apollo z romansem w tle, bo <laughs> to jest za długo na romcom. I ogólnie ten czas by mi nie przeszkadzał, bo nawet nieźle się bawiłem ze względu na wiele tych właśnie poszczególnych aspektów tego filmu, ale ten film ma trzeci akt trwający chyba ze 40 minut i trzy zakończenia jak Powrót Króla. No nie? W sensie są ze trzy momenty, gdzie film chciałby się naturalnie skończyć. Tak sobie myślałem w kinie, że tak, no dobra, to jest moment, w którym brakuje już tylko, żeby się podsumowali, żeby było podsumowanie tej fabuły. Po czym jest jeszcze tam jakaś cała sekwencja, gdzie oni coś muszą kombinować, zrobić. Po czym jest jeszcze coś, że oni muszą. I ten film tak nie do końca wie, kiedy się skończyć. I tak sobie myślałem, że to powinien być scenariusz jeszcze przerobiony, trochę skrócony, że tu powinno się wyciąć z 15 minut tam jakichś środkowych scen, trochę to przyspieszyć. I też mam wrażenie, że główny wątek, ja nawet go teraz nie zdradzam, dotyczący tego, co nasza bohaterka ma za zadanie zrobić, to, co w trzecim akcie jest jakby głównym punktem fabuły, zostało wtłoczone do tej fabuły dopiero w drugiej połowie filmu. Ja mam wrażenie, że to powinno było być szybciej, albo że pierwsza połowa powinna była być skrócona, bo dosłownie film się tak przeobraża na naszych oczach w coś zupełnie nowego. Gdzieś tam po godzinie 30. Byłem tym zaskoczony, ale w taki niemiły sposób, bo czułem się, jakbym oglądał dwa odcinki serialu. Na zasadzie ktoś mi puścił drugi, to będzie tak w nieskończoność trwało, nie? Także bardzo dziwna produkcja, ale na pewno bardzo ciekawa. I tak jak mówię, sam fakt, że mamy romcom, niby, nie, tak naprawdę nie do końca. Ale taki, który nie dzieje się w tym po prostu szablonie. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi, no nie?
Tylko jest jakiś, no, równie dobrze moglibyśmy mieć teraz jakiś, nie wiem, romcom, który będzie się dział w trakcie, nie wiem, jakiś tam Gutenberg wymyślał druk, no nie, i mamy, to dobrze mówię, Gutenberg wymyślał druk czy maszynę? No, dobra, no nieważne, najwyżej się wytnie, nie? No w każdym razie, nie wiem, no na zasadzie Kopernik przedstawia swoje tezy, jesteśmy tam te 500 lat do tyłu i mamy, ale historia jest romkomem. <laughs> Jest taki dużo ciekawszy po prostu tło, dużo ciekawsza historia poza tym dodatkowym romkomem. To było ciekawe, ale no film jest za długi, jest bałaganem, Channing Tatum jest, uważam, źle skastingowany i sam tytułowy romkom, który powiedziałem w tej recenzji 1000 razy, działa średnio. No nawet nie powiem, że nie działa, działa po prostu średnio. Dam 6 naciągane, uważam, że warto obejrzeć, jeśli macie ochotę na coś, co właśnie opisałem. No ale nic wybitnego. Mogło być lepiej? Mogło być gorzej. Ale za taką ogólną oryginalność tego pomysłu jestem na tak, powiem wam, jestem na tak. I teraz jeśli ktoś z was by mi wyszedł i powiedział, no ale to w tym filmie to nie działało, to było za długie, to nie. Jakby ktoś mi zaczął teraz wymieniać minusy, to na każdy będę pewnie musiał powiedzieć, w sumie masz rację, w sumie masz rację i to o tak też było, no to też było głupie. Ale coś w tym filmie było na tyle ciekawego z całą tą misją, że ja jestem na tak. Jest jakby <laughs> wśród wszystkich tych szablonowych romkomów nawet mi się podobało. Czekam na wasze opinie, oglądaliście, co wy o tym sądzicie? Czy romkom dla was działał? Czy słowo romkom sprawia, że za chwilę zwymiotujecie, jak jeszcze raz powiem romkom? Napiszcie w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.